Większy niż...
Cześć siemaneczko, Kamil z tej strony, witajcie w Bedrock Edition. W dzisiejszym odcinku ze mną jest Mikołaj, Mikołaj, Mikołaj. I właśnie nagrywam 10. odcinek.
Kurde, żeśmy zrobili, widzowie. Bye bye.
Ej, bo stary i widzowie, bo my nagrywamy teraz, bardziej ja nagrywam teraz odcinek 10 w ciągu dnia.
Ja nie jestem.
10 w ciągu jednego dnia.
Pogratulujcie Kamilowi, że mu się w ogóle chce.
No. I to jeszcze dwa razy przechodzenie jakichś 27 stage'ów, nie?
Wróciłem do...
W jednym denerwującym obby, nie? Na dwóch odcinkach, nie? I tak tego nie zrobiłem, nie? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, śledźcie też Mikołaja kanał.
Bye bye.
Napiszcie komentarz, to ja przypnę wam serduszko, bo się naumiczyłem.
Kamil, może nie, ale ci nie obiecuję, może nauczę cię dodawać opis w... Właśnie opis.
A nauczyłbyś mnie robić miniaturki?
Znaczy miniaturki to w ogóle inna bajka.
Ty, a bez kitu jak się daje opis?
No powiem ci, jak nagram ten odcinek.
A. Ała, co to mi strzela? Co jest? No mnie strzela. Nie no dobra, co ja jestem chłop czy baba, ja się nie boję.
Nie. Do you chłop czy baba?
Duj chłop. Ja się nie boję, ja lecę na luzie.
Ja się nie boję. Znaczy ten chłop to totalna jakaś sigma, nie?
Kto?
No ten chłop, który miał biegał, skacze po dachach, przebija się przez szyby, niczego się nie boi normalnie. To jest dopiero sigma.
Sigma? Igma?
Sigma.
Sigma. No serio, weź mnie naucz robić miniaturki. Ej, bo ja teraz zginę. Ja muszę znaleźć bezpiecznego portu.
Mogę cię nauczyć, bo jak nagram ten odcinek. Ja też...
Dobra, tak, to jak nagramy te odcinki, ja wrzucimy, to naucz mnie robić miniaturki. A mnie nie nauczy. W sensie nie miniaturki, tylko te, dawać opisy, nie? Jestem rekinojem!
Bye bye.
Co macie, kolega? Kolegę macie? A on też ma kolegę. O. O kurde, skinąłem.
Kolega, który ma kolegę?
No, tu tym kolegą tego kolegi jestem ja.
Kontynuuj.
Widzowie.
Bye bye.
Widzowie, ale nie!
Widzowie, dajcie znać, jeżeli...
Nie, ty stoi mów tym, mów tym mów.
Dobra, widzowie, dajcie znać, jeżeli chcecie, żebym nauczył się nagrywać z kamerą.
A wy? A mam stary pytanko. Mam pytanie, czy tak jak mi, czy tobie by się chciało, tak jak mi teraz mi się chciało, nagrywać już 10. odcinek w ciągu jednego dnia chyba przez godzinę? Chciałoby ci się?
Tak.
Bo mi się na serio chce, nie? I ja to zrobiłem, nie? Po prostu nagrywam 10.
Wszystko może.
odcinek w ciągu dnia, nie? Tego dnia.
Dla widzów mogę nagrać nawet 11 odcinków jednego dnia.
Ja? Nie, gdybym miał więcej czasu, to bym nagrał 20 odcinków w ciągu dnia.
Naprawdę. Tylko pamiętaj, żeby później... Kurde. Tylko pamiętaj, żeby później te pliki tych filmów usunąć z tej pamięci, żeby ci się komputer nie zaśmiecał, nie?
No tylko, że ja nie umiem. To mnie też musisz tego nauczyć, nie? Nauczysz? Ej, nie, taki chłop od razu skoczył do wody i ja go atakuję, nie?
Naprawdę.
Ła!
Bye bye.
Ej, no what? Dobra, to by było na tyle, widzowie. Mi się nie chce robić dłuższego odcinka, już mam dość.
Oczywiście trzeba zrobić tak jak
Widzowie, nara!